Dobry wieczór. Witam w świątecznych akcentach polskich. W dzisiejszym wydaniu opowiemy Państwu o tematycznych wystawach w Galerii Domu Polskiego, o wspaniałej akcji Paczka dla Rodaka i Bohatera na Kresach. Pokażemy migawki z koncertu plenerowego Kukułeczki i spotkania wigilijnego w Węgorzewie. Zapraszam na obejrzenie naszego nowego programu. W środku grudnia w Galerii Domu Polskiego zostały otwarte dwie wystawy bożonarodzeniowe. Wystawa rysunków dziecięcych Prawdziwa historia świętego Mikołaja oraz wystawa prac Nellii i Anastazji Laizāne Bożonarodzeniowa magia.
Podwójną wystawę piękną i nastrojową piosenką otworzyła absolwentka Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego Anastazja Sawejka. Od 16 grudnia ściany galerii zdobią rysunki, które zostały opatrzone wspólną nazwą Prawdziwa historia świętego Mikołaja. Autorami prac są dzieci w wieku przedszkolnym oraz uczniowie klasy pierwszej i drugiej. Korzystając z własnej wyobraźni, stworzyły fantastyczny świat świętego Mikołaja, opisując ciekawe fakty o jego życiu. Na przykład, co je na obiad, jak wygląda jego szafa, czy jaki ma system ochrony domku. Dzieci, których prace znalazły się na wystawie, otrzymały dyplomy i upominki. Druga wystawa, tematycznie bardzo zgrana z rysunkami dzieci, pokazuje pracę Nellii i Anastazji Laizāne, matki i córki, które urodziły się w Łatgalii. Nelly jest autorką wspaniałych zdobionych puszek, z kolei Anastazja pięknych bałwanków ze skarpetek. Nelly Laizāne urodziła się w Agłonie i spędziła tam pierwsze 7 lat życia. Uczyła się w Daugavpils, później zdobyła wykształcenie choreograficzne. Była kierowniczką zespołu tanecznego, członkiem związku estradowo-koncertowego oraz pracowała w szkole. Nelly zawsze była osobą twórczą. Ucząc się w szkole, tworzyła gazetkę ścienną, a później, pracując jako nauczycielka, projektowała stroje dla siebie i dla dzieci. Nelly zainteresowała się rękodziełem zupełnie przypadkowo. Idea zdobienia puszek powstała po obejrzeniu w internecie prac innych ludzi. Z czasem Nelly stworzyła swój własny, niepowtarzalny styl.
Dla swoich prac autorka wykorzystuje szyszki, tekturę, koronki, tkaninę, sznurki oraz inne materiały, a znakiem firmowym Nellii są koty w domkach. Anastazja Laizāne urodziła się i ukończyła szkołę w Daugavpils. Studiowała w Łogrze i w Jurmali. Z zawodu Anastazja jest policjantką. Ma również wykształcenie prawnicze. Zainteresowała się rękodziełem również przypadkowo, tak samo jak mama. Swoich pierwszych bałwanków zrobiła, aby ozdobić własny dom przed Sylwestrem. W ciągu roku udoskonaliła technikę, a pozytywne opinie przyjaciół zainspirowały ją do tworzenia figurek bałwanków na zlecenie. Zrobione przez Anastazję bałwanki zdążyły powędrować do różnych zakątków świata. Świąteczne wystawy w Centrum Kultury Polskiej można obejrzeć do 6 stycznia.
Co roku przed świętami przybywają na Łotwę dobrzy ludzie z paczkami dla najbardziej potrzebujących Polaków. W tym roku w ramach akcji Paczka dla Rodaka i Bohatera na Kresach Boże Narodzenie 2021 dotarli do nas przedstawiciele Fundacji Polskich Wartości, którzy zadbali o paczki dla Polaków z Litwy i Łotwy.
Pierwszy etap akcji rozpoczął się w Polsce 4 października, kiedy ruszyła zbiórka produktów do paczek z darami. Gromadzono je m.in. w szkołach, biurach poselskich, leśnictwach, Caritasie, przedszkolach i innych placówkach w całej Polsce do 26 listopada. Według przedstawicieli fundacji pod względem ilości zebranych darów tegoroczna ósma edycja była rekordowa. W drugim etapie 3-4 grudnia odbyło się pakowanie paczek. Wspólnie z wolontariuszami, zaproszonymi gośćmi i żołnierzami zapakowano 1800 paczek z artykułami żywnościowymi, przyborami szkolnymi, chemią gospodarczą i kosmetykami. Przez 2 dni w pakowaniu uczestniczyło ponad 100 osób. 4 grudnia po zakończonym pakowaniu grupa 9 osób 3 busami oraz tirem wyruszyła na Wileńszczyznę i do Łatgalii. 8 grudnia paczki dotarły na Łotwę. Jedną z osób, które przywiozły paczki, był prezes Fundacji Polskich Wartości Wojciech Woźniak.
Przyjechaliśmy w ramach paczki dla Rodaka i Bohatera na Kresach. Pierwszy raz dotarliśmy do Dyneburga, na Łotwę po raz trzeci dostarczyliśmy paczki. Jest to dla nas wyraz wdzięczności dla Polaków, którzy tu zamieszkują. Chcielibyśmy podziękować za tą polskość, którą nam tutaj przetrzymują. Cały czas starają się być jednak dbać o naszą kulturę, o nasze tradycje. I to jest wyraz wdzięczności, no i przede wszystkim złożyć życzenia błogosławionych i radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Przedstawiciele fundacji udali się pod krzyż na Słobódce, żeby złożyć hołd Polakom poległym za wolność waszą i naszą.
Również dyneburski oddział ZPL przy wsparciu Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie przygotował 25 paczek dla najstarszych lokalnych Polaków.
W dzisiejszych niełatwych czasach jedną z grup, które dźwigają największy ciężar sytuacji, są lekarze. W wielu państwach już od początku pandemii zwykli ludzie na bardzo różne sposoby wspierają lekarzy, by pokazać, że doceniają ich trud. Również uczestnicy zespołu tańca ludowego Kukułeczka pokazali swe uznanie dla personelu medycznego. Zatańczyli dla miejscowych lekarzy.
18 grudnia na terenie Parku Przyrodniczego Meandry Dźwiny obok malowniczej wioski staroobrzędowców Słutiszki starsza grupa kukułeczek zaprezentowała kilka tańców i piosenek lokalnym lekarzom. Nie patrząc na to, że pogoda nie bardzo dopisywała imprezie plenerowej, a mianowicie padało, kukułeczki w świątecznym przebraniu weseliły publiczność. Nasza wspaniała młodzież udowodniła, że potrafi działać, nie zważając na niesprzyjające warunki atmosferyczne. Może tańczyć w każdym stroju, każdym miejscu i na każdym podłożu. Publiczność była rozweselona i rozbawiona. A przecież bardzo ważne, aby lekarze, którzy na co dzień są na pierwszej linii walki z koronawirusem, pozostawali w dobrym nastroju i mieli pozytywne nastawienie do życia. Na pewno przyczyniły się do tego kukułeczki pod wodzą cudownej Żanny Stankiewicz.
Łotewscy Polacy już od wielu lat uczestniczą w spotkaniach dla rodaków z zagranicy, organizowanych przez Koło Stowarzyszenia Wspólnota Polska w Węgorzewie. Należy zaznaczyć, że takie imprezy odbywają się już od 21 lat.
4 grudnia do Polski udali się przedstawiciele chóru Promień z Daugavpils, chóru Jutrzenka z Rezekne i zespołu Polonez z Rygi. W tym dniu odbyło się spotkanie przy tradycyjnym polskim wigilijnym stole. Polacy z Łotwy, Litwy, Białorusi, obwodu kaliningradzkiego śpiewali polskie kolędy, a także dzielili się opłatkiem.
Węgorzewskie koło należy do oddziału warmińsko-mazurskiego Stowarzyszenia Wspólnota Polska, a jego prezesem jest pan Wiesław Pietrzak. W swoim przemówieniu skierowanym do wszystkich Polaków podkreślił, że te spotkania organizowane są z myślą o rodakach z zagranicy, po to, żeby wzajemnie doładowywać akumulatory, żeby Polakom się chciało podtrzymywać tradycje, uczyć języka polskiego i być Polakami. Zaznaczył też, że dla Polaków w kraju bardzo ważna jest więź z Polonią. Zgromadzeni w Węgorzewie Polacy ze wzruszeniem przyjęli rodaków, słuchając opowieści o ich losach i aktualnej sytuacji. Oprócz ciepłych rozmów opowiadano też o tradycjach bożonarodzeniowych, potrawach, które od zawsze gościły na stołach Polaków. Odbyła się też transmisja spotkania na internecie.
Nasz dzisiejszy świąteczny program dobiegł już końca. Dziękujemy za wspólnie spędzone chwile. Najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia Państwu składają Redakcja Akcentów Polskich, Centrum Kultury Polskiej oraz Związek Polaków. Niech te święta będą dla Państwa niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień wśród rodziny i przyjaciół oraz wszystkich bliskich dla Państwa osób. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Do zobaczenia w kolejnych Akcentach Polskich.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta na dzieciątka snem, na dzieciątka snem.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień.
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.
Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość.
I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak.
pokoju, przekażmy sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci zwątpień brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy mas na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.